Tam.
Flory kubeczek zabieramy.
No, możesz.
Mhm.
Mój kubeczek, mój kubeczek, mój kubeczek. Pyty.
Trzy świnki.
Chyba każdy to zna.
Myślisz? Były sobie trzy świnki tłuściutkie, różowe. Dwie z nich tylko do zabaw i tańców gotowe. Mówi świnka rozważna, siostrzyczki kochane, wybudujmy dom wspólny, mocny, murowany. Przyjdą wichry, śnieżyce, mróz ściśnie na dworze. Wyjdzie z lasu wilk głodny i porwać nas może. Żartowały dwie świnki z rozumnej przestrogi. Na co mury? Wilk przecież nie jest taki srogi. I tak płyną wiosenne i letnie miesiące świnkom, trzpiotkom. Wesoło czas mija na łące. Gdy dwie świnki dnie całe bawią się pod lasem, trzecia świnka dom z cegły buduje tymczasem. Dmucha zimny listopad, liście z wiatrem lecą, a dwie świnki dopiero pierwszą chatkę klecą. Dnie beztrosko im płyną wśród zabaw i śmiechu. Wprawdzie chatkę budują, ale bez pośpiechu. Gdy leniwe dwie siostry do trzeciej przybiegły, zobaczyły czerwony, piękny domek z cegły. Zmarnowałaś pół roku na to murowanie, chodźże teraz, siostrzyczko, tańczyć na polanie. Tańczą, bawią się świnki wtem, głodne wilczysko zwolna skrada się do nich. Już jest bardzo blisko. Nagle świnki spostrzegły okrutnego wroga. Ratuj się kto może, wilk tuż, ola Boga! Świnka w nogi, wilk za nią i ot w jednej chwili rozleciała się chatka z siana i badyli. A po pierwszej wnet druga rozwalona chata. Uciekajmy, siostrzyczko, chodźmy na skraj świata. Więc do trzeciej przybiegły dwie, dwie świnki zjajane. Ukryjże nas, siostrzyczko, w domku murowanym. Próżno wilk przed tym domkiem stracił tyle czasu.
Nie udały się łowy. Wilk wrócił do lasu. Dziękujemy ci, siostro, za gościnę miłą. Gdyby nie twój dom z cegły, cóż by z nami było? Skaczą świnki, śpiewają. Hejże, tany, tany, zbudujemy dom wspólny, mocny, murowany. Trzy świnki, koniec. Wszelkie prawa zastrzeżone.